Cześć, nazywam się Agata Dawidczyk, jestem kosmetologiem i specjalizuję się w poprawie kondycji skóry moich klientów. A dziś opowiem Ci, dlaczego warto stosować kremy lub serum z witaminą C. Poznaj 5 głównych zalet witaminy C. Po pierwsze, witamina C jest bardzo silnym antyoksydantem, zwalcza wolne rodniki i zapobiega przedwczesnemu starzeniu się skóry. Po drugie, bierze udział w syntezie ceramidów, kolagenu i elastyny, a dzięki temu Twoja skóra ma uzupełniony płaszcz hydrolipidowy, jest silnie nawilżona i jędrna i bardzo elastyczna. Witamina C jest także wskazana dla osób, które mają cery naczynkowe, ponieważ witamina C bardzo wzmacnia i obkurcza naczynia krwionośne, tym samym likwidując uporczywy rumień. Jeśli masz przebarwienia, również nie obawiaj się witaminy C. Witamina C działa rozjaśniająco, ale również hamuje tyrozynazę i zapobiega nawrotom tych uporczywych plam. Cera tłusta i trądzikowa? Tak, witamina C jest również dla tego typu cer. Witamina C ma działanie seboregulujące i przeciwzapalne. Polecam produkty z witaminą C. Obserwuj mnie po więcej porad kosmetycznych. Do zobaczenia!